Cześć! Yy, przepraszam, że tak dawno nie byłam, ale no cóż, coś zrobić. Yy, chciałam dzisiaj pokazać coś w mojej torbie szkolnej. Yy, śniadaniówki wam nie pokażę, bo nie wiem, gdzie jest. A długo się zbierałam na ten filmik. Yy, więc coś tam wam pokażę. Więc tak. Yy, ja nie mam torby, ja mam plecak. Ja mam taki plecak z bajki i jest w nim oczywiście piórnik, przepraszam, że taki, taki tutaj z kotkiem i z pieskiem. Yy, taki zeszyt, zeszyty, nie zeszyty. Akurat to jest zeszyt do szachów. Tam w jakiejś klasie, w której będziecie, będziecie mieli na pewno szachy, ja mam. Yy, to książka z biblioteki, mia miałam ją oddać, ale cały czas sobie zapominam. Yy, yy, podręcznik do przyrody. Fajny, bardzo fajny. Yy, zeszyt ćwiczeń, akurat już drugą część mamy do przyrody. Yy, zeszyt do przyrody. Przepraszam Was, ale mogę Wam pokazać moje pismo, ja brzydko piszę. Nie, nie podoba mi się. Mój dzienniczek. Zeszyt do informatyki. Zeszyt do religii i od razu yy, mówię. Praktycznie tylko wklejamy coś. Ja nic y, normalnie zawsze y, piszę na tablicy, a oni sobie wklejają. No i książka do religii. Cały czas. Yy, więc co mam powiedzieć? Yy, no i przy, no i moje tutaj jeszcze przybory geometryczne takie. I teraz to trzeba schować. Yy, akurat miałam w ten dzień bardzo mało lekcji. Więc wiecie, nie pokażę wam wszystkich moich książek, nie? Yy, w następnym filmiku, nie wiem co jeszcze pokażę. Wypiszcie, co ja mam pokazywać i wtedy wam to pokażę albo zrobię. No to pa!